No hej, cześć moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry CC Battle. Jak widzicie, niestety wcześniej nagrywałem dla was odcinek, ale no właściwie dropiłem o tą postać epicką i tego brzydkiego. Niestety to nie zapisało, ponieważ ono okazało się, że mi to się nie nagrało jednak. Niestety nie włączyła mi się nagrywarka, więc bardzo was przepraszam, ale zobaczycie ich przynajmniej w akcji. No cóż, tu widziałem jakąś ofertę. Co to jest? O, to ja mam. Te rzeczy to ja mam. Golum. Tu sobie tylko odbiorę coinsy. Dobra, no to lecimy z małym openingiem. Ta skrzynka właśnie ją zdobyłem niedawno, więc ciekawe, czy w niej będzie jakiś epic. No, znaczy będzie jakiś epic, ale... O, mamy nową kartę, ale to jest common. Zawsze jakaś nowa karta, ale że potem tylko nie wypadała. Mam nową kartę, to jest Varx. No spoko, spoko, spoko. Mam dwie nowe postacie. Dobra, no to chyba lecimy z kolejną gierką. To jest ten, dobra. Czwarta arena, czyli zdobyłem tą postać z czwartej areny i z trzeciej ich. Dobra, no to lecimy z kolejną gierką oczywiście. A pokażę wam tego ptaka w akcji. Następny odcinek będzie już z tego Chaos Legiu. I go nagram prawdopodobnie albo jutro, albo dzisiaj. Prawdopodobnie dzisiaj albo jutro. Bardzo was przepraszam, że nie było przez chyba długo odcinków, ale o, pokażę wam tego ptaka. Ojdź. No chyba tu nam już zburzą to. Dobra, widzicie? Ten ptak powstał. Dobra, dajmy tu sobie chyba jeszcze asasyna. Pokażę wam tu tą rzadką postać, na jaką trafiłem. Dajmy sobie tutaj tego naszego jakby takiego czempiona.
Okej. Poczekam chyba sobie na Goluma. Widzicie, i ten ptak tutaj cały czas powstaje. No teraz Golum powinien w sumie zniszczyć tą wieżyczkę. No i mamy prawdopodobnie wina. Bardzo łatwy win. No udało się. Niestety bez skrzynki, ale okej. Jest bez skrzynki, ponieważ cały czas teraz grałem i tutaj mam już jakby przepełnione. No otwórzmy w sumie tą, żeby jakby powiedzieć, no. Już po co już właściwie możemy w końcu już wszystko wytracić. No. Dobra. Mam tu 8 do ulepszeń, ale chyba nic tu nie muszę ulepszyć. Dobra. Dzisiaj trochę krótszy odcinek. Okej, to jest za 2500. Ej, to za chwilę wbijemy. Nie wiem, ej, powinniśmy w sumie wbić. No, nie wiem w sumie, o co w tym chodzi. To lecimy z kolejną oczywiście gierką. Dzisiaj rozegramy tylko 3 gierki gameplayów, a w przyszłym odcinku będzie opening, a ten przyszły odcinek prawdopodobnie będzie nawet nie jutro, może nawet też i nie w pojutrze, po prostu bo chcę zrobić opening tych wszystkich skrzynek, jakie mam. Więc to trochę trzeba poczekać, no może w pojutrze nawet się to uzbiera, nie wiem. Jak nie, ale w pojutrze to na pewno. To jest Golum. Ojć. Niebezpiecznie, bo jest ta postać silna. Ja wolę na razie... Dobra, on coś tam jej zadał. Dajmy tu sobie chyba jeszcze asasyna. I bombę. Dajmy tu sobie jeszcze tego ptaka bardzo silnego. No, on to powinien zaraz zburzyć, a na tego naślemy. Dobra, mamy oczywiście pierwszą. Dobra, tylko żeby oni go tutaj nie rozwalili. Tak się właśnie tutaj stało, ojć.
Dam tu sobie Mythica. No ten Mythic to jest naprawdę świetna postać. Dajmy sobie tego, bo mało go używałem w bitwach. O, no właśnie, to jest ten epic. Ja ją też bym w sumie chciał, ona jest taka silna, powiem wam szczerze. Dobra, o tego już w sumie dawno nie używałem, dajmy sobie tutaj tak po cichu. Teraz ze wszystkich stron bym chciał w sumie zaatakować. Dobra, mamy kolejną wieżyczkę. Czy będzie kolejna wygrana? To sobie jeszcze dajmy sobie asasyna, żeby jakby zapewnił nam te w zupełności. Oj, chyba nie. Albo jednak, tak. Jest win. Kolejny. No, nie wiem, może po prostu, że mam dobre bardzo postacie. Tutaj mam jakoś... Nie wiem, tylko w ogóle nie wiem, o co chodzi w tej skrzynce, ale okej. Dobra, słuchajcie, zagramy sobie jeszcze już ostatnią bitwę. Jestem ciekaw, czy dobiegniemy do piątej areny. To się okaże, to się okaże. Dobra, to zagramy już sobie ostatni meczyk w tym odcinku. A następny odcinek może się pojawi albo w pojutrze, albo w popojutrze. Z kim będziemy walczyć? No, z nim, dobra. Póki co wszystkie bitwy na razie wygrałem, więc... Dobra, on tu już dał tego. Poczekajmy, poczekajmy, poczekajmy. Teraz. Ptaka sobie dajmy, żeby sobie on jakby niszczył. Tu sobie dajmy asasyna.
Tutaj sobie dajmy bombkę. Dobra, na nią bym sobie w sumie chciał dużo siły w sumie. No, widać, że ona jest bardzo silna. No i mamy sobie taką małą eskortę. Mamy chyba pierwszą wieżyczkę. Zaraz będziemy mieli, tylko no, tutaj bym sobie ich dał tutaj. No, mamy tą wieżyczkę. No, ojć, ojć, ojć. Mamy kolejną w sumie wieżyczkę. Ojć. Nie dało mi tutaj. Dobrze, pięknie. Teraz bym w sumie chciał dać Goluma. No niestety zburzyli nam, ale Golum powinien chyba sobie tutaj nawet poradzić. Okej, spoko. No i mamy chyba win. Po prostu chyba mam zbyt dobre postacie. Tak, bo on zburzył mi jedną, no. Dobra, tym razem bez skrzynki, bo już mam limit. No cóż, a ciekawe, czy osiągnąłem już piątą arenę. Jeszcze jej nie osiągnąłem, okej, ale chciałem tylko to się wiedzieć. To posłuchajcie, to tyle na ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się on oczywiście spodobał. W przyszłym odcinku to będzie Chaos Legion, więc przygotujcie teoretycznie w Brawl Stars jeszcze czekam na nową postać. Cały czas mi się zwiększa szansa na legendę, więc dobra, to już się z wami żegnam, to do usłyszenia i się przygotujcie na tą skrzynkę, bo w niej będzie epic. Ja właśnie jeszcze osobiście chciałbym ją mieć i te działo, bo te działo miałem pod koniec gry, już je miałem. Więc mam nadzieję, że moje marzenia się tu ziszczą. Dobra, tym się z wami żegnał, no to cześć, bye.